Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przedstaw się nam.
Nazywam się Arina Gabrielian.
Ile masz lat?
Prawie 16.
A powiedz, a skąd to imię Arina?
U nas to jest popularne imię w miarę.
Jestem z Armenii. Przyjechałam około 3 lat temu. Mój tata potrzebował przeszczepu nerki. Później jak już zrobili, to okazało się, że musimy po prostu tu zostać na stałe. Bo o Jezus, tata potrzebował no, chodzić do lekarza co 6 miesięcy, żeby sprawdzali go. Tęsknię bardzo za Armenią, za rodziną. Zostawiliśmy tam wszystkich, za takim widokiem gór, który u nas jest, no z okna się patrzy i góra Ararat tam jest. Tak.
Somebody says you got a new friend, but does she love you better than I can? And yeah, I know it's stupid, but I just gotta see it for myself. I'm in a corner watching you kiss her, oh. Now right over here, why can't you see me? Oh. And I'm giving it my all, but I'm not the guy you're taking home. Ooh, I keep dancing on my own. Yeah, I just wanna dance all night. I'm all messed up, I'm so out of line. Stilettos and broken bottles, I'm spinning around in circles. I'm in the corner watching you kiss her. Oh. Now right over here, why can't you see me? Oh. And I'm giving it my all, but I'm not the guy you're taking home. Ooh, I keep dancing on my own. So far away, but still so near. The lights go on, the music dies, but you don't see me standing here.